'Cause I've been living life right like I could just die any minute.
Cześć! W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Ci, jak niewielkim kosztem samodzielnie można przygotować ładne palenisko przy pomocy obrzeży palisadowych. Zapraszam Cię do oglądania i zachęcam oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Im będzie ich więcej, tym więcej postaram się przygotować filmów w przyszłości.
I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?
Nadeszła wiosna i przyszedł czas na to, aby w ogrodzie zrobić porządki. I w pierwszej kolejności chciałbym zacząć od tego, jak wygląda moje palenisko, które w zasadzie jest już jedną wielką ruiną i czas najwyższy coś z tym zrobić. Więc postanowiłem w pierwszej kolejności właśnie od przygotowania paleniska, które zrobię w bardzo prosty sposób. A mianowicie przygotuję je z obrzeży palisadowych, później wezmę się za czyszczenie kostki oraz grilla, ale to pokażę Wam w innym odcinku. Podczas wykonywania tego paleniska zacząłem od rozmieszczenia, w zasadzie usytuowania jego względem kostki. Kolejno usunąłem niedopałki drewna, które były zbierane przez całą zimę i nie doczekały się, żeby je spalić, tylko zgniły, są mokre i nie nadają się do palenia. Usunąłem również bloczki betonowe, które już dawno powrastały w trawę i których nie było widać. Nadmiar ziemi oraz wykopałem rowek pod nasze obrzeża, około 20 cm poniżej trawnika.
I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? I'm in a race that everybody's chasing fast. They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life.
Gdy już teren mam przygotowany, przystąpiłem do przygotowania również mieszanki pod obsadzenie obrzeży. Do tego celu użyłem cementu oraz pospółki. I ze względu na to, że potrzebowałem małą ilość towaru, postanowiłem zmieszać go ręcznie, nie wyciągając betoniarki. Aby pospółka z cementem dobrze się zmieszała, najpierw wsypuję ją na jedną kubkę, potem przesypuję z kubki na kubkę, następnie przesypuję z tej kubki drugiej na taczkę, z taczki przesypuję dalej do rowka, który wykopałem. Dzięki temu nasza mieszanka będzie przerzucona czterokrotnie. Proporcje, jakie zastosowałem tutaj przy mieszaniu, to mniej więcej 3 do 1 na oko, z tego względu, że tutaj wytrzymałość tego materiału nie musi być jakaś znacząca.
Cement klasy drugiej 32,5R. I tak przygotowany chudy beton bezpośrednio wsypuję do rowka, który wykopałem przed chwilą. I w tym miejscu przystąpimy do obsadzania naszych obrzeży palisadowych. Ale przed tym najpierw zlejemy jeszcze mieszankę wodą. Poczekamy chwilę, aż woda wsiąknie i zmieszamy delikatnie tak, żeby ona była bardziej plastyczna, nie była sypka, z tego względu, że na mieszance plastycznej dużo łatwiej się obsadza obrzeża, a potem te obrzeża dużo lepiej się trzymają.
Just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored.
Podczas obsadzania obrzeży warto przede wszystkim trzymać poziom przy pomocy poziomicy oraz ustalić położenie naszej palisady względem na przykład chodnika, jeśli mamy, a jeśli nie, to spróbujmy złapać mniej więcej odległość albo od ogrodzenia, albo jakiegoś charakterystycznego punktu, aby nie okazało się, że nasze palenisko będzie pod innym kątem względem otoczenia i będzie wyglądało to śmiesznie lub dziwnie. Należy pamiętać również o tym, że podczas wykonania paleniska trzeba posłużyć się również kątownikiem, aby trzymać kąty, ponieważ palenisko w kształcie rombu nie wygląda również zbyt dobrze. Jeżeli wszystkie kąty i poziomy są zachowane, wtedy nasze palenisko będzie wyglądało znacznie lepiej.
Do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more.
Jeżeli wszystkie kąty i poziomy będą cały czas trzymane, to na samym końcu nasze obie strony obrzeży powinny się ładnie zejść. Przy tego typu pracach powinniśmy pamiętać o tym, aby nasze obrzeża palisadowe lub każde inne obrzeże powinno być z jednej i z drugiej strony podsypane mieszanką betonową na wysokość około 1/3 całej wysokości obrzeża lub palisady.
Aby nasze palenisko było czyste i pozostało w jednym ładnym grafitowym na przykład kolorze, najlepiej spłukać je od razu wodą, tak aby ewentualnie resztki znajdujące się na palisadzie betonu nie zdążyły zaschnąć. I w zależności od tego, co chcemy uzyskać, zewnętrzną stronę albo podsypujemy ziemią i siejemy trawę, albo układamy na przykład kostkę, tak żeby łatwiej się kosiło. Ja tutaj akurat nie chciałem układać dookoła kostki, zależało mi właśnie na tym, aby dookoła paleniska rosła trawa, którą będę dokaszał pod kasiarką. I gdy już nasze obrzeża są obsadzone i beton, który je podpiera, związał, możemy przystąpić do rozpalenia ogniska. Ja tutaj w tym przypadku miałem trochę świeżego drewna i oczywiście jak zazwyczaj robię, odpalam to wszystko na korze z brzozy, która niezależnie od warunków pali się bardzo dobrze. Palenisko może zmienić swoje przeznaczenie i można go na przykład użyć jako rabata pod kwiatki. Jeżeli podobał Ci się ten film, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, a jeśli chcesz zobaczyć więcej materiału, zapraszam Cię do obejrzenia innych moich filmów. Staram się na bieżąco przygotowywać nowe, które mogą Cię zainteresować.
They wanna be that someone on the screen at last. They ain't looking inside for their needs in life. They wanna be liked by everybody in sight. But trust me, being free ain't spotlights. No, it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right. But if you put in the work, you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just